Cześć, nazywam się Paweł i dzisiaj będziemy sobie walczyć z zadaniem z kinematyki z maja 2023 roku. Drogi widzu, jako że treść zadania jest przydługa, najlepiej naciśnij sobie spację, zapoznaj się z nim i wciśnij spację ponownie, kiedy będziesz już gotowy. Jeżeli już zapoznałeś się z treścią zadania, to przystępujemy do dzieła. Ja tutaj wykonałem szkic sytuacyjny, który oczywiście Ci objaśnię. Jedzie sobie policjant z prędkością 20 metrów na sekundę. W pewnym momencie wyprzedza go pirat drogowy, który jedzie z prędkością 35 metrów na sekundę przez cały czas. Kiedy naszego policjanta dzieli od pirata już 40 metrów, to on zaczyna przyspieszać właśnie z przyspieszeniem 6 metrów na sekundę kwadrat. Naszym zadaniem w tym zadaniu jest policzenie maksymalnej odległości pomiędzy samochodami. I w sposobie błyskotliwym musimy zauważyć pewną rzecz, że odległość maksymalna będzie wtedy, kiedy policjant zrówna się prędkością z piratem drogowym, ponieważ wiemy z własnego doświadczenia, z logiki, że jeżeli policjant będzie poruszał się wolniej, to odległość będzie rosnąć, a jeżeli będzie poruszał się szybciej od pirata, to odległość będzie maleć. A zatem na sam początek będziemy się starali policzyć czas, po jakim właśnie nastąpi to zrównanie się prędkościami pomiędzy piratem a policjantem. Korzystamy sobie ze standardowego wzoru na przyspieszenie, a zatem A to się równa. Prędkość końcowa, jaką policjant ma uzyskać, to VF. Od tego odejmujemy VOP i dzielimy to wszystko przez czas. Prędkość końcowa, oczywiście, dla tego warunku zrównania się prędkościami. Przekształcamy sobie ten wzór i uzyskujemy T równe VF minus V0P podzielone przez A. Podstawiamy sobie liczby 35 metrów na sekundę odjąć 20 metrów na sekundę podzielone przez 6 to 2,5 sekundy. A zatem po takim czasie odległość pomiędzy tymi dwoma samochodami będzie największa. No to teraz możemy policzyć sobie drogę SF i drogę SP uzyskaną przez oba pojazdy w czasie 2,5 sekundy. Zaczynamy od policzenia sobie SF-a. Pirat drogowy porusza się cały czas z prędkością 35 metrów na sekundę, zatem tu będziemy mieli po prostu VF razy T. Podstawiamy liczby 35 metrów na sekundę razy 2,5 sekundy. I tutaj uzyskujemy wynik. Wbiję sobie w kalkulator.
87,5 metra. No to teraz liczymy sobie drogę pokonaną w czasie 2,5 sekund przez samochód policyjny, czyli SP to się równa. Tutaj mamy ruch jednostajnie przyspieszony z prędkością początkową, a zatem prędkość początkowa policjanta razy czas, do tego dodajemy przyspieszenie razy czas podniesiony do drugiej potęgi, całość podzielona przez 2. Podstawiamy sobie liczby. SP to się równa 20 metrów na sekundę razy 2,5 sekundy. Do tego dodajemy 6 metrów na sekundę kwadrat razy 2,5 do drugiej potęgi. Całość dzielimy przez 2. SP to się równa. Tutaj mamy 50 metrów z pierwszego mnożenia, z drugiego tutaj posłużę się kalkulatorem. 18,75, a zatem 68,75 metra. Teraz, jeżeli popatrzymy na rysunek, to widzimy jeszcze, że na samym początku liczenia czasu naszego bandytę od policjanta dzieliło 40 metrów. I kiedy będziemy obliczać sobie tą maksymalną odległość, to te 40 metrów musimy uwzględnić. A zatem Dmax to się równa do D0. Dodajemy sobie drogę pokonaną przez pirata drogowego i odejmujemy od tego drogę pokonaną przez policjanta. A zatem Dmax to się równa 40 metrów dodać 87,5 i od wszystkiego odejmujemy 68,75. Wbijamy sobie to wszystko w kalkulator.
I wychodzi nam odległość maksymalna 58 i 3/4 metra. I oczywiście to rozwiązanie w tym momencie jest kompletne, dostajemy za nie maksimum punktów. Ja jednak, drogi widzu, chciałbym Ci pokazać drugi sposób rozwiązania tego zadania, bez tej błyskotliwej myśli, bez tego spostrzeżenia, że odległość wtedy będzie maksymalna, kiedy prędkości się wyrównają. Przechodzimy sobie do drugiej planszy i ten sposób, który sobie pokażemy tutaj, będzie bardzo mocno algebraiczny. Będziemy sobie tutaj musieli ułożyć trzy funkcje, czyli funkcję położenia od czasu dla bandyty, funkcję położenia od czasu dla policjanta, a następnie funkcję różnicy tych położeń dla każdego z nich. Mamy to wszystko na rysunku, czyli od tego punktu, w którym policjanta od bandyty dzieliło 40 metrów, zaczynamy mierzyć sobie czas i wtedy położenie policjanta oznaczamy sobie też jako 0. Przypominamy sobie, że w takim licealnym wymiarze funkcja położenia od czasu może składać się z trzech elementów. A zatem napiszmy sobie taki ogólny wzorek na funkcję położenia od czasu z uwzględnieniem dodatniego lub ujemnego położenia początkowego, prędkości początkowej i ruchu przyspieszonego lub spowolnionego, jeżeli taki jest. W opisie tego filmu będziesz miał link do mojego filmu, gdzie ja właśnie układam funkcję położenia od czasu. A zatem układamy sobie funkcję położenia od czasu dla naszego pirata drogowego, czyli xf od t to się równa. Czy on ma jakieś położenie początkowe? No tak. Położenie początkowe jego to d0. Czy on ma jakąś prędkość początkową, którą się porusza? No tak. Nie wiem, dlaczego tutaj napisałem 20. Tutaj oczywiście powinno być 30. Natomiast prędkość początkowa policjanta to 20 metrów na sekundę. Tutaj jeszcze jedna poprawka, 35. I w tym momencie wszystko pasuje. A zatem jeszcze raz. Układamy sobie funkcję położenia od czasu dla samochodu ściganego przez policjanta. Czy on ma jakieś położenie początkowe? Ma położenie początkowe D0. Czy on ma tutaj jakąś prędkość? Ma prędkość. I ta prędkość będzie to położenie zwiększać. Jeżeli popatrzymy sobie na rysunek, to dopisujemy sobie tutaj VF razy T.
Teraz robimy to samo dla policjanta, czyli funkcja położenia policjanta od czasu musiałaby wyglądać następująco. Policjant nie ma żadnego położenia początkowego. Startuje z prędkością v0p razy t, kiedy zaczynamy mierzyć czas, i porusza się ruchem jednostajnie przyspieszonym, który będzie nam to położenie cały czas zwiększać. Czyli tutaj będziemy mieli plus at kwadrat podzielone przez 2. Teraz tworzymy sobie funkcję różnicy pomiędzy tymi dwoma położeniami. Czyli d od t to się równa xf od t odjąć xp od t. Tutaj może jeszcze podstawmy sobie liczby, czyli d0 to jest 40 plus 35t. Tutaj v0p to jest 20 razy t plus 6t kwadrat podzielone przez 2. Podstawiamy sobie tutaj w miejsce xf od t i xp od t to, co sobie tutaj ułożyliśmy. Czyli będziemy mieli 40 plus 35t odjąć 20t plus 3t kwadrat. Oczywiście tutaj skróciłem dwójkę i szóstkę. I ostateczny kształt naszej funkcji odległości pomiędzy pojazdami od czasu to 40 plus 35t odjąć 20t odjąć 3t kwadrat. I jeszcze raz sobie przepiszmy, uporządkujmy sobie tą funkcję. Minus 3t kwadrat plus 15t i dalej mamy plus 40. Jednostką oczywiście we wszystkich tych funkcjach byłby metr. Tutaj nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Wszystkie jednostki były cały czas jednostkami układu SI. Przypominam sobie wiedzę o funkcji kwadratowej. Widzimy, że jeżeli tutaj mamy współczynnik a, czyli to, co jest przed t kwadrat ujemne, to funkcja będzie skierowana ramionami w dół. Czyli nasza funkcja będzie wyglądać jakoś tak. Na osi pionowej oczywiście mielibyśmy t, Na osi poziomej, przepraszam, mielibyśmy t, na osi pionowej mielibyśmy d. I my jesteśmy w stanie teraz, korzystając z wiedzy o funkcji kwadratowej, znaleźć sobie współrzędne wierzchołka. Musiałbym sobie tutaj przypomnieć, że xw, czyli xowa współrzędna wierzchołka, to minus b przez 2a. I tego już nie dowiesz się na lekcji fizyki. To musi być Twoja wiedza o funkcji kwadratowej. Podstawiamy sobie tutaj minus b przez 2a, czyli minus 15, oczywiście to jest nasze b, podzielone przez 2 razy minus 3, ponieważ to jest nasze a. I dostajemy tutaj 15 podzielone przez 6, oczywiście ze znakami minus. I tutaj mamy 2,5 sekundy. Czyli po takim właśnie czasie, 2,5 sekundy, nasza funkcja odległości pomiędzy samochodami od czasu przyjmie największą wartość. A więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby teraz obliczyć sobie wartość funkcji d od t dla argumentu 2,5 sekundy. Podstawiamy sobie liczby, czyli będziemy mieli minus 3 razy 2,5 do drugiej potęgi plus 15 razy 2,5 plus 40. To się równa minus 18,75 plus, tutaj już podeprę się kalkulatorem, 37,5 plus 40, a zatem wartość funkcji d dla argumentu 2,5 sekundy to się równa, wbijamy to wszystko w kalkulator, a więc 40 plus 37,5 odjąć 18,75 to się równa 58 i 75 setnych metra.
Ok, drogi widzu, ten drugi sposób wymaga od nas wiedzy o funkcjach kwadratowych, natomiast nie wymaga od nas jakiejkolwiek błyskotliwości. Jeżeli miałeś problem z tym momentem, to w opisie tego filmu znajdziesz link do mojego filmu, gdzie szczegółowo wyjaśniam to, w jaki sposób należy układać równania ruchu. To jest bardzo ważne i i tak Ci się przyda. Sposób oczywiście jest dowolny na maturze, za każdy z nich dostalibyśmy maksimum punktów. Życzę Ci udanego niedzielnego wieczoru i widzimy się w kolejnych produkcjach.